To moje 5 prawd, które utrzymują mnie w konsekwencji i sporcie. Cierpliwość. Zaczęłam od wczoraj. Nie trwało to tydzień. Trenuję od lat. Także najważniejsze to, o czym próbuję pamiętać, to, że sukces budowany jest przez lata. Naprawdę przez długi okres czasu, a nie przez tydzień. Dyscyplina, która zawsze wygra z motywacją. Nie robię tego, bo zawsze mi się chce, bo nie zawsze się chce i my dobrze o tym wiemy. Robię to, bo w gorszy dzień, kiedy mi się właśnie nie chce, wiem, że przyniesie mi to wiele dobrego i tu pod kątem psychicznym i fizycznym, i że jest to pewnego rodzaju u mnie już rutyna, nawyk, który sobie wypracowałam właśnie wtedy, kiedy nie było motywacji, a była dyscyplina, a przynajmniej starałam się ją budować. Kiedy upadam, zawsze wiem, że wrócę i wracam. Nawet najlepsi sportowcy, najlepsi w niezależnie jakiej branży, różnią się od tej osoby, która nie trwa w tym, że godzą się z porażkami, są gotowi na porażkę, choć do tego często nie da się przygotować, paradoksalnie. Skróty. Nie ma drogi na skróty. Dobrze się o tym przekonałam, że to, co łatwe, nie daje fajnych efektów. To, co trudne, przynosi efekty na całe życie. Tutaj faktycznie potrzebna jest duża dyscyplina, konsekwencja. I tutaj, biorąc na klatę każdy mój gorszy okres, każdą potyczkę, każdą niewielką lub większą przerwę, zawsze byłam konsekwentna po prostu w działaniu i w byciu z samym sobą na co dzień. Bo czasem to wygląda tak, że my próbujemy oszukać samego siebie albo bliskich, więc uważam, że konsekwencja to mój największy sukces, a dyscypliny, konsekwencji, takich wartości, takiej siły nie da się odebrać.